Przyjechały w końcu uszczelki i uszczelki są zamówione. Oczekiwanie było długie, dlatego że uszczelki zostały zakupione na pewnym chińskim popularnym portalu. Chciałem po prostu sprawdzić, jaka jest jakość tych uszczelek gumowych, jeśli chodzi o te wyroby. Różnica w cenie dosyć znacząca, dlatego że normalnie komplet tych uszczelek około stu do stu dwudziestu złotych. Tam zapłacone dwadzieścia cztery. Kupiłem to bardziej testom. Jeśli chodzi o testy, chciałem zrobić testy. Eee, I powiem szczerze, z trzech uszczelek dwie uszczelki pasowały, dwa o-ringi. Ten o-ring malutki niestety nie pasuje. Eee, spróbuję włączyć światło, może będzie trochę jaśniej. Eee, ten malutki o-ring nie pasuje, blokuje przepływ, jest za gruby i za mały. Blokuje przepływ. Jaka rola jest tych o-ringów? Ten duży o-ring, ten średni o-ring blokuje nam wypływ paliwa ze zbiornika. Bolec wchodzi w niego i jest uszczelniony. Mały blokuje nam dopływ, odpływ paliwa w momencie, kiedy rozłączamy z wężyka. Natomiast ten o-ring jest najważniejszym o-ringiem, bo ten o-ring, o-ring jest o-ringiem uszczelniającym. Oczywiście wszystkie są ważne, bo gdyby nie były ważne, nikt by ich tam nie wstawił. No i jak widać, ten o-ring jest podcięty. O, proszę spojrzeć. I to, to, to był powód cieknięcia tego całego układu paliwowego. Na czym polega wymiana? Wymiana jest dosyć prosta. Mam takie narzędzie, taki bolczyk, którym wciskam z jednej strony ten właśnie bolec od zbiornika, z drugiej strony bolec od, od tego wypływu. Mam też gdzieś tutaj w moim bałaganie, niestety dosyć dużym, metalowy haczyk. Nie pokażę go Państwu w tej chwili. O, jest, przepraszam, pokażę go. Znalazłem. To jest taki metalowy haczyk tutaj zrobiony. No, spróbuję złapać ostrość. Zrobiłem go miedzion, z miedzi, z drucika miedzianego. I w momencie, kiedy wcisnę ten odpływ, to tym haczykiem wyjmuję o-ring, wkładam nowy. Nie ma potrzeby wyjmowania zbiornika. Warunek jest taki, że robimy to na zasadzie e, tutaj będziemy mieli to wszystko na oku, jeżeli zrobimy bezproblemowo. Ja spróbuję to rozłączyć, dlatego że już dokonałem wymiany. Tylko wezmę szmatkę, podłożę, żeby nam paliwo nie wyciekło.
O, tutaj mamy o-ring. Wciskamy ten bolec w środku, który jest metalowy, i o-ring podważamy i wyjmujemy. No i problem polega na tym, że tu mamy dwa o-ringi w środku. Podkładamy lusterko. Przy pomocy lusterka i drucików też to możemy zrobić bez najmniejszego problemu. Zaskoczyło. Wytrzemy. Oczywiście zaraz zrobimy kontrolę szczelności. Przekręcamy. Przekręcamy. To jest dosyć duże ciśnienie. Jeśli był jakikolwiek wyciek, to z automatu z automatu nam te paliwo pójdzie. Zaraz weźmiemy jeszcze sobie lampkę. Momencik. Weźmiemy sobie lampkę i zaraz zweryfikujemy, czy nam tu się gdzieś paliwo nie zbiera poza tym, poza tym, które... Nie, paliwo się nigdzie nie zbiera. Ja spróbuję to jedną ręką przytrzymać wszystko. O, jeszcze raz spróbujemy. Chociaż już ciśnienie się napompowało pewnie. O, proszę bardzo, poszło ciśnienie. Nic tu nie widać. Żadnego wycieku nie ma. I o to chodzi. Także o-ringi e, chińskie, ale działają. Czy bym kupił po raz drugi? Powiem tak, lubię eksperymentować, lubię sprawdzać i szukać tanich źródeł, natomiast pewnie drugim razem bym tego e, nie zrobił. <coughs> Choć nie wiem, trudne pytanie, trudna odpowiedź. Jestem ryzykantem, nie sprawia to żadnego problemu. Wymiana tych o-ringów zajęła mi chwilę, czas oczekiwania bardzo podobny, chociaż są też czasami dostępne na miejscu. Dobrze, słuchajcie, teraz najbardziej oczekiwany moment. Eee, najbardziej oczekiwany moment. Wszyscy na niego czekamy. Skoro motocykl ma paliwo, skoro motocykl ma wszystko już porobione, to teraz próba odpalenia motocykla. Czekamy, uwaga, a, tak żeby była jasna sytuacja, motocykl jest zimny, całkowicie jest zimny. Dotykam rękoma do kolektorów, e, czyli odpalenie tego motocykla naprawdę jest z wami. Nie ma najmniejszego problemu, czy, czy to było cokolwiek robione. Palimy i zobaczymy.
Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale to jest właśnie wtrysk. Paliwo zostało przez pompę podane. Ogień i motocykl pracuje. Tak to powinno wyglądać. Harley pracuje jak nowy. Słychać tylko szmerek. Nagrywam to wszystko w jednym ciągu. Myślę, że nie jest źle. Niech się chwilę wygrzeje. Popracuje. Będę go wystawiał na zewnątrz. Wtedy jeszcze raz będziemy odpalać. Pokażę go w całej okazałości, bo jak widać tutaj doszły nowe nakładki. Eee, wcześniej pokazywałem też ramki zegarów. Cóż, tym miłym akcentem, motor się jeszcze dłużej chwilę pogrzeje, ale tym miłym akcentem kończymy. Niech on jeszcze pracuje. Następne nasze spotkanie będzie przy Harley'u na zewnątrz. Nie wiem jeszcze, co będę z nim robił. Na pewno muszę pojechać na badanie techniczne. Muszę się nim przejechać, zobaczyć, czy wszystko jest ok. I najprawdopodobniej będzie to okazja do kupienia fajnego Harley'a, ee, w zasadzie przygotowanego do drogi. Do zobaczenia wszystkim. A oto Harley w całej okazałości. Tak jak mówiłem, że wystawię go na, na podwórko, żeby go dograć całego. Jak wygląda? Wygląda w ten sposób. Myślę, że dosyć olśniewająco.
W stosunku do tego, co było, przybyło mu kilka dodatków. Zostały, został wymieniony jeden głośnik, wymienione obudowy głośników. Pojawiły się oklejki na zbiorniku, ramki srebrne na licznikach, e, sakwy na podszybiu. E, także myślę, że sporo takich różnych dodatków się pojawiło. Oczywiście owiewki dolne. Został troszeczkę wypolerowany. E, jeszcze nie jest w pełni wyczyszczony, nie jest nawoskowany. E, nowe opony. Z mankamentów, które widać, otarcie na gołębniku, lekko zaprawkowane, otarcie na gmolu, bo leżał, miejsce po spacerówkach, jedna była urwana spacerówka, widać to na zdjęciach z aukcji, dlatego że na tej stronie leżał. Oszorowany gołębnik tu na dole. Ten gołębnik był cały, na zdjęciach go widać. Oszorowany oczywiście też jest gmol z tej strony, tutaj na dole. On na tą stronę został położony. W procesie tego został zerwany ten, ta obudowa głośnika. Właściciel w Polsce ją zmienił. Szereg wycieków, opony praktycznie w zerowym stanie, nie nadające się do niczego. Na szczęście ogólnie motocykl jest w oryginale. Ma tutaj też otarcie na czasz, na czacha jest delikatnie otarta w tym miejscu. Ma tutaj taki już przeze mnie zaprawkowany odprysk na zbiorniku. W związku z tym, że został położony, była podgięta ta szklanka. Została wymieniona, w zasadzie obie zostały wymienione szklanki. Gmol został lekko wyprostowany, też delikatnie został podgięty. Przedni błotnik natomiast ocalał, jest w oryginale, także nic tu się wielkiego nie wydarzyło. Zbiornik oryginał, boczki, kufry oryginał. Także wszystko w oryginale. Jedyna rzecz malowana, tylny błotnik, ale o tym mówiłem w poprzednich materiałach, że tylny błotnik był malowany.
Eee, on już jest przekurzony, bo pojechał na przegląd. Przegląd przeszedł bez problemu. Żadnych wycieków już nie ma. Zostało, tak jak mówiłem, wymienić linkę. Eee, ewentualnie zrobić z przodu lagi, bo ten olej w środku jest stary. Przy wymianie szklanek mogłem to zrobić, ale nie było czasu, ani też ochoty. Także tak to mniej więcej na ten moment wygląda. Motor w pełni sprawny, nadający się do jazdy, wszystko w nim zostało porobione, zresztą tak jak widać na filmach. E, zostało włożone w niego około dziewięć tysięcy złotych. E, mówię o akcesoriach i, i częściach, które do niego zostały kupione. E, tu oczywiście cena zakupu. I teraz w zasadzie podsumowując, można sobie zadać pytanie, czy warto jest kupić Harley'a w stanie takim właśnie do intensywnej naprawy. Jeśli ktoś się zna na mechanice albo chce się poznać na mechanice, myślę, że warto. Natomiast nigdy nie wiadomo, co się do końca kupuje. Tu na szczęście wszystko pozostałe jest ok. Wszystko udało się poskładać, wszystko udało się naprawić. Działa, pracuje, jak już słyszeliście. Dzisiaj też będzie przejażdżka. Na ten moment jest fajny egzemplarz Harley'a, który wraca na polski rynek. Jeśli ktoś był, byłby zainteresowany kupnem dobrego, przeserwisowanego Harley'a, proszę o kontakt, proszę pisać, proszę się odzywać, proszę proponować cenę. Wszystko jest do zastanowienia. Jeśli cena będzie adekwatna do tego stanu i tego, co reprezentuje ten Harley, zastanowię się nad tym, czy go upłynnić. Jeśli nie, to zostanie na razie w rodzinie i będzie cieszył mnie, albo, tak jak powiedziałem, jeśli będzie dobra propozycja, będzie cieszył następnego właściciela. Przygoda z Harley'em się kończy. Gdybym robił kolejne prace jakiekolwiek przy nim, na pewno to zobaczycie, będą kolejne filmy. Natomiast jeśli będzie kolejny projekt, zapraszam do odwiedzania mojego kanału, bo na pewno się pojawi. Jest kilka pomysłów, kwestia tylko znalezienia dobrego dawcy i coś będziemy rzeźbić. W razie jakichkolwiek pytań technicznych, wiele osób do mnie dzwoni. Proszę, dzwońcie, nie bójcie się, jestem normalnym człowiekiem, także w razie gdyby coś, będę starał się odpowiadać na wszelkie pytania, tak jak robię to do tej pory. Pozdrawiam wszystkich, którzy wytrwali ze mną do samego końca. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia na drodze.